Zespół Szkół numer jeden w Ostrzeszowie jest jedną z kilku polskich, niemieckich i duńskich placówek oświatowych zaangażowanych w projekt Odpowiedzialność za środowisko i zmiany klimatyczne w kształceniu i wykonywaniu zawodów, zainicjowany przez Fundację Kształcenia Zawodowego i Międzykulturowego Faveo z Wrocławia. Jego efektem jest bezpłatny podręcznik zawierający scenariusze zajęć mające na celu upowszechnianie wiedzy na temat zrównoważonego rozwoju w procesie nauczania i prowadzenia działalności gospodarczej. Podsumowaniu projektu służyła konferencja odbywająca się w piątek dwudziestego października w Zespole Szkół numer jeden. Opracowany podręcznik skierowany jest do przyszłych fryzjerów, gastronomów, elektryków i architektów krajobrazu, ale już trwają starania, by w przyszłości powstały materiały edukacyjne także dla uczniów z innych branż.
Każdy nauczyciel może przeglądnąć sobie, jakie tam są tematy i konspekty i wkomponować sobie, wybrać sobie jeden, jeden temat i zrobić jedną lekcję na ten temat, jeżeli akurat mu pasuje. Może sobie cykl zajęć ułożyć. Co jest ważne, że nie musi dodatkowo czasu poświęcać, bo będzie realizował podstawę programową, jaka jest zaplanowana, tylko z tym poszerzeniem, uwrażliwieniem na te aspekty zrównoważonego rozwoju.
Projekt to efekt analizy programów nauczania zawodowego w Polsce, Danii i Niemczech.
I okazało się, że nie jest dobrze. Wprawdzie wiemy, jak kształcić kucharza, żeby gotował, stolarza, żeby, żeby robił meble drewniane, ale niekoniecznie mówimy, jak wykonywać te zawody z poszanowaniem środowiska, ludzi i zrównoważonej gospodarki. I nie chcieliśmy robić lekcji o zrównoważonym rozwoju dla szkół zawodowych, tylko chcieliśmy stworzyć podręcznik Kształcimy stolarza w duchu zrównoważonego rozwoju. Kształcimy kucharza, który nie wyrzuca żywności, wykorzystuje ją do końca, który nie wylewa wody niepotrzebnie do zlewu, korzysta z zimnej, nie z ciepłej, jeżeli może i tak dalej, wykonując swoje czynności zawodowe tak, jakby to robił do tej pory.
Podręcznik jest już gotowy i wkrótce będzie dostępny na stronie internetowej Fundacji Faveo.
On będzie w czterech językach, również przede wszystkim w angielskim, ale i polskim. Opracowany został przez ekspertów polskich, niemieckich i duńskich. I zachęcamy wszystkie placówki edukacyjne, również szkoły podstawowe do tego, żeby korzystały z tego podręcznika, pobierały go. On jest takim gotowym materiałem, bezpłatnym do wykorzystania. Testowaliśmy te materiały tutaj w szkole, udoskonaliliśmy jeszcze po testowaniu, także mam nadzieję, że to jest dobry produkt, do którego zachęcamy, żeby z niego skorzystać po prostu.
Łącznie tam jest przygotowanych trzydzieści sześć scenariuszy zajęć z pełną obudową dydaktyczną, z filmami, z materiałami edukacyjnymi dla nauczyciela, plus dwunastogodzinny kurs szkolenia dla samych nauczycieli przedmiotów zawodowych, którzy mieliby Wprowadzić tą tematykę do programów kształcenia zawodowego w szkołach. No bardzo się cieszę, że udało się to zrobić.
Nie po raz pierwszy Fundacja Faveo połączyła swoje siły z Ostrzeszowskim Zespołem Szkół numer jeden.
I to jest zawsze bardzo udana współpraca, to jest bardzo dobrze prowadzona placówka, są naprawdę otwarci nauczyciele, bo to też jest jednak praca zespołu dydaktycznego, bo to jest projekt, wchodzi coś nowego w normalny cykl edukacyjny, więc trzeba mieć do tego chęci i taką otwartość i wolę. I to tutaj zawsze spotykamy, więc bardzo chętnie, jeżeli mamy projekt innowacyjny, to zawsze bardzo chętnie do Ostrzeszowa, do zespołu szkół numer jeden z tym trafiamy. Młodzież też bardzo chętnie i otwarcie w takie, w takie projekty jakby, jakby nie, nie musimy ich namawiać do tego, tak? Zawsze są chętni.
Należy jednak podkreślić, że opracowywane materiały były testowane także w Zespole Szkół numer dwa, którego reprezentacja uczestniczyła w piątkowej konferencji, obok między innymi dyrektorów i nauczycieli z miejscowych szkół podstawowych, a także przedstawicieli samorządów powiatowego i gminnego, którzy dzielili się informacjami o wdrażaniu założeń zrównoważonego rozwoju w podległych im obszarach.
Na pewno będziemy się starali, czy to na przedmiotach zawodowych, przeszkolić nauczycieli i wychowawców, czy na wy-, godzinach wychowawczych część tych scenariuszy zrealizować, bo to jest naprawdę bardzo ważny temat. Dużo łatwiej przekonywać ludzi do dbałości o środowisko, do zamiany pieców na przykład węglowych na nowe źródła energii, kiedy oni są świadomi, po co to robić.
Jest więc duża szansa, że dzięki udziałowi w projekcie uczniowie ostrzeszowskich techników będą wchodzili na rynek pracy nie tylko z odpowiednią wiedzą i umiejętnościami, ale też świadomością ekologiczną.